Where's Scrotus?
Wjazd na chatę.
Scrotus, I will tell you where to find him. Your fame walks on its own, and your shadow has grown, and my blood has fueled legend.
Nieźle.
Scrotus is settled on roadslide of the Purgatory Flatlands.
Osypiska równiny oczyszczenia. A skąd on to wie, jak on tu wisi, tylko krew oddaje?
Too weak, he said. A spent shell! Bring his corpus Scrotus to the organic mechanic and let the blood serve! Now my blood returns for you, Scrotus! Now my blood returns!
Ta, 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 jedziemy! O! Zajebiście teraz będzie. To, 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 to. Ło! Jednak trzeba było ten pas zamontować, wiecie?
There he is! Oh, he's big, Saint. Are you sure about this? Look, the tanks are in the open.
Czekał, aż go wyprzedzę, wiecie, bo oni tak robią.
Paint my name in their blood. Paint my name.
To mała, powiem wam, że też się nie pieprzyła. No, powiem wam, że nie jest to zbyt trudne zadanie, jak się ma wymaksowany samochód.
Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him.
Ładnie żeśmy nasz samochodzik wymaksowali.
Take his life like he took ours.
Fuel tanks on the sides. A weak spot if ever there was one.
Dobra. Oderwij pancerze.
Do it. The only thing you know how.
O fuck.
Kill. Kill him.
Kurde.
Fire! Fire!
Until death. Until death.
There, huh? There! The gasoline tanks!
Dobra.
Victorious!
No i co teraz? O fuck.
Yeah!
Dobra, jeszcze z drugiej strony ma. Ale my już nie mamy połowy życia. Kurde, no gdzie te tanki? Dobra, poszedł. A powiedzcie mi, że to jest finalna walka, to to słabe było.
That's your marker!
No tak to nie wyglądało, kurde, na pewno.
I can breathe life back into her lungs still. Yeah. These black fingers will heal her, say. Yeah. Come on. Ah, ah, praise be! Her juices flow! Her valves are a-go with the cluttering pistons blow by blow! <laughs> Yes.
Get off! There's one chance to get it. Now!
She will die! Oh, Saint!
Get off!
Never! I would rather breathe my last breath than watch her die! I am her protector!
No czemu on chce rozwalić nasz samochód?
Her savior! Uh, no! Saint! Saint! Please! Please spare her! Please, Saint!
Ale ja nie chcę. Dobra.
Take his life like he took ours.
Ale ja nie chcę, no dobra.
Your vengeance! No! No!
Nie! Garbus! Fuck. Coś chyba nie poszło, a nie poszło. Tak średnio, powiem wam, to wyszło. O, jebnie zaraz wszystko. Nie, Chumbucket. To po to ja skillowałem cały ten, ten pojazd. O fuck, patrzcie na to. I co my teraz zrobimy? O, on ma taki sam samochód, jak myśmy mieli, to pewnie tego przejmiemy.
Scrotus, the Immortal! The car. Forward! Mine. Hear me! I, Scabrous Scrotus, pledge to slay you here, today!
Thunder! Bring the thunder!
War machine!
Slay the evil.
You cannot slay me!
Stracił kierowcę?
You have no power!
Sticks and stones! Break his bones!
I decide who lives and dies!
Dobra. Bo to jest mój samochód z początku. A tak, to jest mój samochód z początku. No tak, kurde, dzięki za tą podpowiedź. Oj, a on, ciężko mu się czołgać, bo ma zamiast siusiaka róg i zahacza o ziemię pewnie. Ale teraz będzie, patrzcie, tu prawie umiera, a pewnie zaraz będzie z nami walczył. A nie, jednak nie będzie, bo mu coś <laughs> wystaje z brzucha. No i umarł. Niech go poprawi, bo ostatnio coś nie do końca mu wyszło. O fuck. To była ta piła łańcuchowa, co myśmy mu ją w głowę wkręcili. Tylko kto będzie teraz naprawiał? Powiem ten samochód jego, powiedzcie mi. Oj, aż chyba orgazmu dostał, tak się oparł. Jak usłyszał swój własny samochód. No nieźle. Mad Max znów jest na drodze. Uuu, Mad Max. Mad Max.
No, moi drodzy, skończyliśmy grę. Co wy na to? Co wy na to? Napiszcie na czacie, jak wam się podobało. To było to. G G. Słaby koniec. G G. Ja będę czytał. Madjaś, G G, mocarz, Madjaś, wolololo. Zakończenie po chuju. To ta baba z dzieckiem zginęła? Tak. Gra zajebista, ale końcówka słaba jak barszcz. Zajebiste. G G zajebiste. Myślałem, że to początek. <laughs> Powiem wam tak, końcówka tr- krótka, ale no oni się pewnie nie spodziewali, że my, my będziemy tacy mocni, nie? No bo kurde, żeśmy to jednak porobili. Wrzucę to na YouTube'a, jak ktoś tam będzie się pytał, jak się skończyło albo ten, to za, za niedługo to będzie wszystko na YouTubie wrzucone. Polecam. Polecam. Fajne było, fajne było. Pewnie będą jeszcze jakieś D L C z jakimiś bocznymi misjami. Zresztą wydaje mi się, że dalej możemy jeździć po tym świecie. Sprawdźmy to zaraz. Nie musimy tych napisów oglądać. I widzicie, i my dalej tu jesteśmy. I zaraz zobaczymy się, co się stało, kto nam będzie samochód naprawiał, bo to jest dobre pytanie. O, udało ci się ukończyć fabułę Mad Maxa. Znajdziesz jednak wciąż wiele ciekawych zajęć, a ważne postacie oraz elementy takie jak Magnum Opus i Chum Bucket będą znów dostępne. O, przy jednak przeżył. Możesz kontynuować eksplorację, domykać rozpoczęte wątki, ulepszać swój samochód. Pustkowia stoją przed tobą otworem. Hmm. Chociaż ja bym to jakoś inaczej rozwiązał w tym.
Hey, I say, the, the Magnum Opus is tuned up and ready to go. Where shall we take her next?
Legendarna strzelba. Czarna skórzana kurtka Maxa. Co znaczy legendarna? Przecież ja już miałem na Maxa. To jeszcze coś? Patrzcie. Czarna skórzana kurtka Maxa. Czujecie to? Nowy wygląd jaki? A to żeśmy już widzieli. Legendarna strzelba. Wysłużony dwulufowy olbrzym pamiętający stare dzieje. Można, można na nim polegać i przeładowuje się go szybciej niż inne prowizoryczne strzelby. Nieźle. A my byśmy jeszcze ten pas chcieli na amunicję, to w ogóle już by było wypas. Pokażcie tą strzelbę.
A, rzeczywiście szybko przeładowuje. No, powiem wam. No dobre to było, ja się dobrze bawiłem. Jeśli ktoś się zastanawia, za-, podobno gra teraz stoi siedemdziesiąt złotych kosztuje. Jak najbardziej wydaje mi się, że się to opłaca. Zabawa jest przednia. Jak widzicie, tu jeszcze możemy sobie pojeździć, coś po, po, po odkrywać, porobić, do samochodu podorabiać. Jeszcze kilka misji zostało, kilka rzeczy do, ten, do odkrycia. Ja bym tą grę porównał do tego Middle Earth Shadow of Mordor. Bardzo mi to przypomina, czyli yy, krótka, krótka fabuła taka dość, ale dużo takich rzeczy pobocznych do robienia, które sprawiają super przyjemność i są bardzo wciągające, nie? To mniej więcej tak bym to określił. Patrzcie, obóz zrzut, obóz Ogara, nie? Pię- piąty level trudności na przykład. Można go kiedyś odwiedzić. Pewnie jeszcze zagramy w Mad Maxa. Pewnie jeszcze w Mad Maxa zagramy. Tu na wyżynach są jeszcze lokacje. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Dobra. I wydaje mi się, że gdyby to przechodzić... Jestem ciekaw, jak się prze-, grę przechodzi. A tu mamy prawie wszystko odkryte. Nie mamy postaci. Ciekawe, jakiej postaci nam brakuje. Kogoś nam brakuje. Tu jednej. Nie wiem jakiej, nie mam zielonego pojęcia. Pewnie jakiś zły koleś. Miejsca mamy też prawie wszystkie odkryte. Kilku nam brakuje. Narzędzie i bronie, wszystko mamy. Tu mamy. W warsztacie się na pewno coś pojawiło. Jestem ciekaw, jak na przykład silnik wygląda. Czy jeszcze... Widzicie? A, widzisz. Dodatkowe wymagania. Po, porządny V osiem, dobra. Masywny, wielki. Czyli jak obniżymy poziom do zera, to będziemy mogli tego naj, tą najlepszą V osiem sobie zamontować. No nieźle, tylko ile to kosztuje kasę. A jak z amorkami na przykład? Patrzcie, misja na pustkowiach, strzał w ciemno. Musimy jeszcze jakieś misje zrobić, żeby na przykład amorki podrobić do zebrania. Do zebrania nam strasznie dużo rzeczy zostało do zebrania. Nie wiem, czemu archanioły nam zostały do zebrania, skoro yy, mamy tak bardzo dużo części do samochodu. Możliwe, że to polega na tym, że jakbyśmy teraz wrócili do na przykład do naszego jeta, to będzie się dało archanioły złożyć. I ja te archanioły pewnie powinienem składać i wtedy one są jako, wiecie, odkryte.
Thanks to
Babka z dzieckiem nie była jego rodziną, ale ten... Ale można by powiedzieć, że... Czekajcie, bo jakoś się budowało. Wejdź do... Wybierz inny pojazd. Jak się budowało archanioły? Ktoś mi przypomni? A już wiem, dawało się warsztat i dawało się archanioły. O, i popatrzcie, demon prędkości, tego mamy, nie? Tu nam czegoś brakuje. Kurczę, rzeczywiście brakuje nam rzeczy do niektórych.
Wy, no do każdego nam coś brakuje. Hm, śmieszne, śmieszne. Mamy naprawdę bardzo dużo. No ale jak może nam wydechu brakować? A, już wiem, o co chodzi. Zmniejsz zagrożenie, widzicie, trzeba zmniejszyć zagrożenie i dopiero wtedy ten, będą jakieś tam rzeczy do odblokowania, które nam są niezbędne. Możemy wtedy te archanioły robić. Demon prędkości zrobiony. A tu na przykład zdobądź karoserię. No tak, tylko gdzie tą... No, tylko gdzie tą karoserię zdobyć? Niech mi ktoś powie. Jak ja całą mapę przejechałem i jej nie zdobyłem. No nic, będziemy kończyć tego Mad Maxa. Przynajmniej na dzisiaj. Jeszcze pewnie do niego zaj- zajrzymy.
You blew that hole into dead Baron.
Co pisze na czacie?
Finally, we don't have to go through the damn jaw no longer.
Tak, babka zginęła w trakcie fabuły.
That's right. You get to Gastown sometime.
Babcia, babka zginęła, Skrotus ją zabił.
Be sure to spot the twinkly outcropping. He's a sight.
Czy żyje dziewczynka z mamą? Wiecie co, jeśli żyją, to będą w mieście. Oskubać kruka, bo oni mi misję, duchy przeszłości. Misję na pustkowiach, wiecie co? Można zajrzeć, zobaczyć, czy dziewczynka ożyła. Chyba nie, raczej. Chociaż ona nam misję miała dawać, więc...
The flame will deliver, not the lies of illusionists.
Jest, żyje, patrzcie. Aha, widzicie? A, czyli oni ożyli, no patrzcie, wszystko się dobrze skończyło. Wszystko jest tak, jak było kiedyś. Zresztą, czekajcie, bo mam zły ekran, pokazałem tutaj. Gdzie stoi przed nami ta babka i możemy dzięki temu quest zrobić, nie tak jak w niektórych grach, że się kończy grę i ten, znaczy to tak trochę dziwnie wygląda, no bo w końcu mamy coś, znaczy żyje ktoś, kto nie żył, ale tak to byśmy nie mogli nic z tym zrobić. Okej. Koniec Mad Maxa na dziś.